Kto jest mistrzem Polski?
Medyk! Legia! Medyk Konin!
<laughs> Dobra, coś jeszcze oprócz piłki nożnej.
Urodziny Moniki!
Urodziny Moniki, jest tu Monika? Jest Monika tutaj? Gdzie jest Monika? Tu, wow! Monika, chodź tutaj, proszę cię. Uuu, chodź pod scenę. I o czym jeszcze? Futbol, urodziny Moniki. O strażakach i o pożarach, dobra. Jesteście gotowi? A, yeah, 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 yeah. Uuu. Sprawdź to, dołącz do tej kliki, będziesz mieć wyniki, dziś są urodziny Moniki. Właśnie tak, wielki ples. Jest tu Monika, tak, tak jest. Właśnie tak, no stress, wielki ples. Jest tu Monika, tak, tak jest. Monika, to twój dzień, właśnie dlatego życzymy ci wszystkiego najlepszego. To twój dzień, właśnie dlatego życzymy ci. To twój dzień, właśnie dlatego życzymy ci. Właśnie tak, dołącz do tej kliki, bez paniki, wszystkiego najlepszego dla Moniki. Właśnie tak, niech wiele dobra ci się zdarzy, niech uśmiech nigdy nie znika z twojej twarzy. Właśnie tak, niech radość gości w twojej duszy. Zobaczcie, jak Monika dzisiaj zęby suszy. Au, yeah, oh yeah. Monika, Monika dobrze zakocha się. A, na, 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 oby była zawsze kochana Monika i wyluzowana. To twój dzień, właśnie dlatego życzymy ci. To twój dzień, właśnie dlatego życzymy ci. Ej, sprawdźcie, temat jest taki, uwaga chłopaki, gdy płomień się zapali, strażaki i strażacy w okolicy zawsze są. A, nikomu nie życzę, żeby spłonął mu dom. Sprawdź tą sprawę, ja mam zajawę, to proste jak to, że mój ziom Sven pije tutaj kawę albo herbatę, lecimy tu z tym tematem, sprawdź to, a zatem, yeah, właśnie tak, poglądam się na boki, tutaj są moi ludzie, którzy prezentują bloki. Cześć, dziś poznałem was, dobrze, że tu jesteście, ej, cały czas raz. Właśnie tak, Woo! Jestem bez troski, jak takie dzieciaki, plan jest taki, sprawdźcie teraz, to zawadiaki. O, o wszystkim nawijać można, ale co, co jest ważne, piłka nożna. Właśnie tak, bez wyłamki, dzisiaj gramy o mistrzostwo, wszyscy razem do jednej bramki. Yeah, a, właśnie tak, kto lubi futbol, ręka do góry. Właśnie tak, o wszystkim rapować można, dla niektórych ważna jest Piłka nożna. Yo, chodzą pogłoski, że najlepszym strzelcem jest Lewandowski, ja. Bundesliga, o co śmiga, K O L A H, sprawdź, to mam zajawki giga. Ura, ja gram tutaj rap, jest Bóg, ta chwila. D J C D R A, D J Dila. Yeah, jedziemy z tym, o nie. Wiesz, teraz tutaj pozdrawiam cię. Yo, wiesz co, jestem gotowy, powiem prosto z głowy. Wiesz, schowaj ten fartuch, bo jest trochę obciachowy. A, właśnie tak, to jest freestyle taktyka. Ona ma uszy jakby skrojone z królika. Yo, bang, ping, pong, bang, a nie, teraz tu na wolnym sprawdzamy się. Sprawdź to, chłopaczyna i dziewczyna. Yo, wiesz jak jest, wielki ples dla Konina. Yo, chłopaczyna i dziewczyna, wiesz jak jest, yo, wielki ples dla Konina. Woo, przemierzamy szlak za Denois, K O L A H, płonący krzak i D J C D R A, właśnie tak, luzik, a teraz będzie no longer music. Lu-, luzik, a teraz będzie no longer music.
D J D J D J